Witam Was serdecznie i dzisiaj trochę porozmawiamy o, o podświadomości. Tak rzeczywiście trochę, bo o podświadomości to można by <laughs> rozmawiać i rozmawiać. <clears throat> Natomiast dzisiaj ja chciałbym w zasadzie czy dać pewną wskazówkę, czy no w zasadzie zostawić taką pewną informację mówiącą o tym, w jaki sposób podświadomość z nami rozmawia. Bo podświadomość z nami rozmawia, podświadomość się z nami komunikuje, tylko musimy nauczyć się to odczytywać. I też ja bardzo lubię mówić o tym, że nasza podświadomość, ona w, w pewien sposób próbuje nas prowadzić do naszej pełni, żebyśmy mogli jak najbardziej zintegrować wszystko to, co w procesie wychowawczym, tak, w tym, w tym słynnym dzieciństwie musiało zostać w pewien sposób odczepione od nas, używając takiego potocznego języka, czyli mówimy to o różnych mechanizmach obronnych, tak, tak, tak w szerokim, w szerokim wydaniu, no to, to będą to wyparcia, ale, ale nie tylko. No i ta nasza podświadomość, ona próbuje nam zlokalizować, pomóc zlokalizować, co my tam mamy wyparte i, i co dobrze byłoby zrobić, żeby żyło nam się pełniej, lepiej, żebyśmy byli bardziej sobą, tak, żebyśmy byli bardziej zakorzenieni w życiu, żebyśmy mogli czerpać z tego życia, tak, i ta, ta nasza podświadomość generalnie próbuje nam tutaj pomagać, tylko robi to w taki, no, no mi się nasuwa słowo nieoczywisty sposób, chociaż jeżeli siedzę w tym już tyle lat, to, no to, no to ten sposób wręcz przeciwnie wydaje się być bardzo oczywisty, albo te sposoby bardzo oczywiste. No i tak, żeby, żeby tak nie było to takie masło maślane, to przejdźmy do, do rzeczy. Pierwszy sposób, w jaki przemawia do nas nasza podświadomość. Ja może użyję tutaj cytatu, nie wiem, czy go przytoczę tak, tak kropka w kropkę poprawnie, ale już dawno temu Carl Gustav Jung powiedział, że dopóty, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, to będzie ono kierowało twoim życiem, a ty będziesz nazywać to przeznaczeniem. Eee, tak więc nasza podświadomość e, mówi do nas poprzez nasz los.
Czyli mówiąc inaczej, poprzez to, co nam się przydarza, poprzez okoliczności naszego życia. I zwróćcie uwagę, że mm, jeżeli się tak zatrzymujecie i trochę sobie obserwujecie świat, to okazuje się, że może być dwóch ludzi, którzy mniej więcej żyją w podobnych okolicznościach, tak? Żyją w tym samym kraju, w tym samym mieście, w tej samej dzielnicy, nawet mogą pracować w tej samej pracy i mieć mniej więcej te same warunki finansowe, a ich życia będą wyglądać zgoła inaczej, tak? I może tak być, że życie jednego będzie <clears throat> usłane różami, tak mówię trochę, trochę skrajnie podkręcając te różnice, a, ale tak w istocie może być, a, a dla drugiego będzie to, to pasmo udręk, tak? I tutaj oczywiście najczęściej kłania się to, czego nasz mózg nauczył się w słynnym dzieciństwie, tak? Bo nasze dzieciństwo bardzo nas determinuje i to, czego myśmy tam doświadczyli, tak? Jeżeli tam doświadczaliśmy dużo odrzucenia, dużo porzucenia, jeżeli doświadczaliśmy jakichś zdrad, w zasadzie to, co, co byśmy my odczuwali jako zdradę, tak? Jeżeli doświadczaliśmy poczucia bycia nieważnym, tak? Bo, bo mógł płynąć um, taki przekaz, że inni są ważniejsi albo inne sprawy są ważniejsze, no to to, czego nasz mózg się nauczył, on dzisiaj będzie w pewien sposób wyprojektowywał sobie na, na te okoliczności życia i to się będzie składało na to, co będziemy nazywali naszym losem, tak? Czyli mimo, że te okoliczności w tu i teraz wcale nie muszą być odrzucające, porzucające, tak? Nie muszą do, dostarczać nam doświadczenia zdrady i tak dalej, to, to my i tak, i tak będziemy dalej to przeżywać. I tutaj zobaczcie taki klucz, który może trochę nam pomóc to rozszyfrować, tak? Czy do tego dotrzeć, tak? Jak, co, co, co tam ta, ta, yy, co ten los próbuje nam powiedzieć, tak? Spróbujcie sobie popatrzeć rzeczywiście na, na wasze związki, na, na wasze jakby sytuacje, które wam się przydarzają w pracy, na sytuacje, które się przydarzają w waszych relacjach z bliskimi, ze znajomymi, z przyjaciółmi. Jeżeli tam jest pewien powtarzający się wzorzec, że zawsze ktoś was tam zrobi w balona na przykład, albo gdzie nie pójdziecie, tam ktoś będzie wam przekraczał granicę, albo gdzie nie pójdziecie, to będziecie, nie wiem, niesłyszani, niewidziani, To tu jest mo- moi mili trop. To, to, to być może właśnie to jest to doświadczenie, które wyryło się w waszym umyśle w okresie dziecięcym i żywo się tutaj wyprojektowuje na tą rzeczywistość doczesną. I jeżeli odpowiednio do tego podejdziecie, czy, czyli dotrzecie sobie do tego materiału źródłowego. I no ja lubię używać tego terminu, to, to będzie taki termin roboczy, no bo wiadomo, że tutaj nie, nie, nie opiszę całego procesu terapii, bo tak naprawdę w, mi jest bardzo bliskie to podejście, które w tym zakresie preferuje Irvin Yalom, że, że tu nie ma jednego schematu postępowania dla wszystkich ludzi, tylko szukamy indywidualnej ścieżki każdego człowieka, tak? Tak więc nie, nie przedstawię wam tutaj tego tak zwanego know-how, e, tylko, tylko zostawię wam mm, tą informację, tak, że, że dotarcie do materiału źródłowego i dokochanie tego, co potrzebuje być dokochane, e, jeżeli zrobimy to rzeczywiście skutecznie, to w jakimś zakresie zaczyna to zmieniać nasz los. Czyli okoliczności naszego życia zaczynają być inne, jakby to dziwnie nie brzmiało. Nie, nie wiem, czy dla was to brzmi dziwnie, czy nie. Eee, druga kwestia, tak, czyli drugi taki kanał, mm, którym dociera do nas nasza podświadomość, a w zasadzie można by go wstawić jako, jako pierwszy w sumie, nie? Eee, chociaż bym tego tak bardzo nie, nie, nie waloryzował. No po prostu, po prostu ja będę sobie to wymieniał w takiej kolejności, w jakiej mi przychodzi. To są po prostu nasze uczucia i nasze emocje. Ja w wielu materiałach mówiłem, że to są najbardziej spersonalizowane i dokładne informacje mówiące o tym, co się z nami dzieje lub też co się z nami działo. Tak? No bo te uczucia i emocje możemy też tutaj podzielić sobie na funkcjonalne i niefunkcjonalne. Funkcjonalne to są te, które działają w przestrzeni tu i teraz. I w tu i teraz, ok, ja, ja cały czas zbieram informacje z otoczenia, nawet jak tutaj do Was um, mówię, to, to cały czas e, ta, ta, można powiedzieć, nieświadoma część mnie zbiera informacje z otoczenia e, i daje mi jakąś taką wewnętrzną informację o tym, jak ja się z tym mam w postaci e, stanów emocjonalnych i, i uczuć. I to, to też w ten sposób nasza podświadomość rozmawia z nami.
I teraz zobaczcie, ok, jestem w pięknym miejscu, jest tutaj zielono, ptaszki śpiewają i rzeczywiście to, to wprawia mnie w stan spokoju, relaksu, tak, jakiegoś też lekkiego poruszenia i zachwytu generalnie nad tą zielenią. Jakoś ja bardzo lubię <laughs> zielony kolor. I tak sobie z tym jestem, ale zobaczcie, że można być w takim miejscu i, i jednocześnie czuć się przygnębionym, czuć się na coś wkurzonym i przeżywać w ogóle jakieś stany takie, które moglibyśmy tak ogólnie powiedzieć nie pasują do tych okoliczności. I to najprawdopodobniej będą emocje niefunkcjonalne, czyli te emocje, które się w nas wzbudziły wcześniej, one nie pochodzą z przestrzeni tu i teraz i z jakiegoś powodu nie zostały przeżyte w tamtym momencie i one teraz mogą do mnie wracać i, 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 i do mnie mówić, tak? Czyli e, obserwujmy to, co dzieje się w naszym wnętrzu, obserwujmy, jakie sygnały emocjonalne płyną z naszego serca, płyną z naszego ciała, bo tam też są ważne informacje. E, przeżywajmy je, bo to jest ważne. Emocje są do tego, żeby je przeżywać i żeby traktować je jako paliwo do działania. Czyli emocji się nie, nie intelektualizuje się emocji. Tak? Jeżeli zaczynamy za dużo myśleć, to odcinamy się od emocji, odcinamy się od naszego ciała i bardzo często odcinamy się od działania. Być może macie tak w życiu albo znacie ludzi, którzy myślicielami są tęgimi, ale tak naprawdę niewiele w życiu robią. Tak? I to, to, to jest o tym. Także to jest, to jest taki drugi kanał, w jaki dociera do nas, albo jakim dociera do nas nasza podświadomość. I trzeci, trzeci kanał, trzecia droga, gdzie ta podświadomość próbuje do nas dotrzeć, to jest nasze zdrowie. To jest to, co dzieje się w obszarze naszego zdrowia. I tutaj bliskie mi jest to spojrzenie, jakie, jakie miała czy ma medycyna wschodnia, medycyna chińska, bo, bo tam generalnie nie ma przypadkowych chorób, czy nie ma przypadkowych dolegliwości zdrowotnych. Tam zawsze jest to związane z, z tym, co się z nami działo, bądź co się z nami dzieje. Także to, to mi jest bardzo bliskie to spojrzenie. I bardzo bliskie mi jest również spojrzenie Z perspektywy ustawień systemowych, bo to, to również, ale to ustawienia systemowe będą mówiły też o, o wszystkich trzech tych dzisiejszych kanałach docierania podświadomości do nas. Bo ustawienia systemowe mówią o tym, że to, co ja w danym momencie przeżywam, czy to w postaci losu, czy to w postaci uczuć, emocji, czy to w postaci jakiegoś stanu zdrowotnego, może również nie być związane stricte z moimi przeżyciami, ale może być związane z przeżyciami moich rodziców, moich dziadków, no mówiąc, mówiąc ogólnie z przeżyciami moich przodków, bo ta informacja, ona sobie tak transgeneracyjnie e, krąży. I, i, i tam, gdzie jeżeli dziadkowie czegoś, e, no właśnie, nie dotarli do czegoś i nie przeżyli, to ta informacja poszła sobie do naszych rodziców. Jeżeli oni tam do czegoś nie dotarli, to poszło sobie do nas. Jeżeli my do czegoś nie dotrzemy, to pójdzie do, do naszych dzieci. No tak, tak, taka to już jest natura ludzi, taka jest natura e, tego świata, w którym żyjemy. Czyli nasz stan zdrowotny, co by to nie było, również jest taką rozmową naszej podświadomości z nami. My żyjemy dzisiaj w, tym, w tych takich czasach, gdzie w pewien sposób mam takie wrażenie, że mówiąc delikatnie, proponuje nam się pewien pęd, wszystko ma być szybkie, łatwe i szybko dostępne. I jak coś nas zaczyna boleć, no to medycyna nam od razu proponuje jakąś pigułkę na to, żeby szybko przestało boleć, tak? A tam jest, moi mili, jakaś informacja. I, i ja, ja tak w skrócie tylko powiem, bo nie chcę dzisiaj jakoś szeroko o tym mówić, ale mam wiele takich potwierdzeń i w życiu własnym, ale też yy, tutaj jestem wdzięczny za to, że mam taką, ja, ja uważam, że mam taką uprzywilejowaną pracę, która daje mi możliwość oglądu ogromnej ilości zjawisk i, i, i tego wszystkiego, co na nas wpływa. Eee, co chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć to, że mm, nawet jeżeli popatrzymy na ten, nie wiem, przysłowiowy, niech to będzie ból głowy, tak? Jeżeli my za każdym razem bierzemy tabletkę i sobie ten ból w jakiś sposób wyłączamy, czy ten sygnał wyłączamy, ja rozumiem, że są takie sytuacje, że nieraz to jest nie do zniesienia, nieraz jesteśmy rzeczywiście w pracy, musimy się jakoś poratować, także to też nie jest tak, że ja mówię nigdy nie bierzcie. Zresztą mam nadzieję, że jeżeli są tu tacy widzowie, którzy już mnie trochę poznali, no to, to wiedzą, że ja nie mam żadnych skrajnych czy radykalnych poglądów, jestem bardzo otwarty i elastyczny.
E, także są sytuacje, gdzie okej, warto się tą tabletką poratować. Natomiast jakby ogólna reguła jest taka, że jeżeli my ciągle używamy tej tabletki do, do tłumienia tego przysłowiowego bólu głowy, to ten ból głowy nie znika. Znaczy on, on znika w momencie, kiedy tam się poratujemy tą tabletką, ale powraca. A dlaczego powraca? Bo pewna informacja, która za tym bólem stoi, nie została odczytana. A jeżeli my zaczynamy postępować w trochę mniej wygodny być może, ale bardziej cierpliwy i uważny sposób, czyli zaczynamy, jeżeli tylko się da, próbować sobie z tym bólem pobyć. Ja, ja bardzo lubię ten termin pooddychać do tego bólu. Zapytać go nawet, jaką informację on przyniósł. To bardzo często się okazuje, że dochodzimy do pewnych odkryć albo zaczynamy sobie dochodzić do pewnych uczuć i emocji, które gdzieś tam w nas były i zaczynamy je sobie przeżywać. To nieraz trwa jakiś tam czas, ale jeżeli to przeżyjemy, no to ten ból nie wraca. No bo informacja została odczytana, tak? Tak więc taka dzisiaj zajawka, mam nadzieję, że dla Was ciekawa. Eee, tak podsumowując, tak, czyli mamy takie trzy główne kanały, które, e, którymi nasza podświadomość próbuje nas e, kontaktować w zasadzie z nami samymi. To jest nasz los, to są nasze uczucia i emocje i to jest nasze zdrowie. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Hej!